Że zginiemy.
No dokładnie. Ale bez ryzyka nie ma zabawy w tym typie gry.
Ale dobra, zobaczysz. O. Tak.
Hey, don't shoot!
Spoko, okej.
No i wciśnij Z, możesz coś powiedzieć do nich po angielsku? Że...
Mogę.
No to dawaj.
Pewnie rozumieją, więc... O, widzisz, to jest ten...
Tak.
Alarm się włączył. To masz osiągnięcie też, widzisz? Gdzieś tu łoją do kogoś, ale... O. Tam u góry się napierdzielają chyba. Zobaczymy, Wojtunia.
Dobra.
O, tu masz bagażnik, widzisz?
O.
Otwórz sobie, jak masz miejsce, nie?
Mam. Dobra, wziąłem części.
Masz?
Tak.
Spoko, tak?
Tak, tak.
No to dobra. To sobie, tak, to sobie zobaczymy teraz gdzieś tu. To tu coś wiem, że tam pamiętam poprzedni raz, jak tu byłem, to tu coś było, ale wiesz, może losowość jest gdzieś jakaś, albo... Czekaj, zobaczymy. Jest coś jeszcze, zobacz, możesz sobie coś wyczochrać. Spoko. Coś masz.
Okej, wzięte.
Dobra. A tutaj chyba nic nie ma. Dobra, zobaczymy sobie, panie Wojciechu.
Wziąłem za tobą broń
Tych łupów niby jest dużo. Czekaj, teraz ja sobie coś skubnę. Dobra. Czasami takie rzadkie itemy się gdzieś pojawiają, a czasami otworzysz i masz jeden tylko przedmiot, więc tak sobie, nie?
No, tak, mam.
Nie wiem, chcesz dłubać, to możemy dłubać, jak chcesz, to możemy gdzieś iść tam dalej.
Spokojnie, chodzimy, eksplorujemy, generał.
O, tu coś jest, widzisz?
Ja polegam na twoim doświadczeniu.
Jest, uważaj, Wojto, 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 uważaj. Jest robot. Dobra.
Wyładowuję.
Don't shoot, guys. Hello? You're friendly?
Hello, hello.
Are you friendly?
Yes, we are.
Okej.
Ciśnij mój, że jesteśmy, bo mówi, że mnie nie słychać.
Tak, spoko. Dobra, Wojtuś. Sobie przeszukać, to sobie przeszukaj.
Dobra.
Guys? I give your photo. Take photo.
Thank you.
Take photo.
<laughs>
It's photo of fight.
Słychać mnie? Było, generał, jak mówiłem thank you?
Tak.
To... A, już nie mam jak wziąć. To resztę ty weź, generał.
To.
Nie mam jak już wziąć reszty.
A, bo już masz pełne?
No.
Pełniaka masz?
Tak.
Dobra. No ja mam... Dobra, to Wojtunia, idziemy sobie zobaczyć,
Ty jak skoczył, można fajnie skoczyć. Przez okno wszedł.
gdzie.
Tu gościu zeskoczył z drabiny i wszedł przez okno na przykład do góry.
A. Dobra.
Takie to tylko wiesz, taka teoria. Idę za tobą.
No. Zobaczymy sobie ten krajobraz.
Dobra. Zobaczymy sobie tą wieżyczkę, bo tu jeszcze nie byłem, z ciekawości.
To zajebiście ta gra wygląda.
Tu roślinki możesz zbierać jakieś, wiesz?
Tak.
Dla tego kurczaka cytrynę i morele trzeba znaleźć.
Aha, tak.
Dobra. Możesz wziąć czy nie?
Nie, nie, pewnie już nie mam jak. Już.
Tak?
Ty, a jednej broni mi nie mam, ale jaja. Nie wziąłem drugiej. Hehe.
O.
A, mogłem wziąć, dobra. Te mogłem, bo się stakowały.
Uważaj, bo tam coś lata.
Już chyba wszystko zabrałem.
Dobra, czyli wziąłeś.
Tak.
Dawaj tutaj. Tu gościu łoi do czegoś. Okej. Trafieni. Dobra, załatwili go.
Dobra.
Zobaczymy sobie.
O, jak jebło.
Zobaczymy sobie dalej, bo tu coś jeszcze pewnie jest. A mamy 20 minut do ucieczki, więc spokojnie damy radę. Dobra, wywala mi się ten czasami ten interfejs. Zobaczymy, co tu jest, dobra. Masz miejsce jeszcze, czy nie?
Nie, mam tylko takie mi weźmie, które się stakują, że wiesz, możesz dołożyć.
Aha, a, bo się dublują, dobra, wiem, wiem. Te, na które można sobie...
Tak, nałożyć.
O, tu masz, Wojtuś, jeszcze coś.
Dziwne, że broni nie mam jednej, ale widocznie... O, tu jest druga coś.
Zobacz, tu masz coś jeszcze, sprawdź sobie. Tam znowu te roboty latają dziadowskie, arki.
Tak, części gumowe.
Zabrałeś?
Wojto, ty musisz wziąć, bo ja nie dam rady wziąć.
Dobra. Okej, mam. Dobra, będziemy sobie powolutku tutaj gdzieś...
Okej.
O, Wojtuś, dawaj. Tu jest ta menda.
Mogło być tak, że po wejściu do bazy schowało mi jedną broń i nie ten? Przerzuciłem przypadkiem zbrojniki.
Że co?
Nie mam drugiej broni, sekundary, wiesz?
To może zgubiłeś? Nie, albo nie wziął. Może nie wziąłeś, zobacz.
Nie, mogłem nie wziąć. Wziąłem za pierwszym razem, myślałem, że będzie, ale być może przełożyłem gdzieś tam.
Dobra, ja będę pilował, bo te mędy gdzieś tu mogą być.
Tak, słychać. Te dźwięki są zajebiste.
Dobra.
Patrzę, wziąć.
I zobacz sobie, co tam Bozia weźmie. Na tych najwięcej fantów można pozbierać jakiś taki.
Tych dwóch rzeczy, tak. Tych dwóch rzeczy nie mogę już wziąć, bo nie mam miejsca, to zabierz ty.
Dobra. To się wbijam.
Dobra.
Okej. Idziemy sobie dalej podłubać.
Dobra.
Zobaczymy, co tu jeszcze leży. Czy to coś jest? Czy tu jest? Jest, dobra.
Otwieraj.
Otwieram, Wojtunia, ty patrz. Czy coś nie lata, ale na razie spokój.
Nic nie jest.
Jak one są blisko, to ten hałas ich wykrywa, nie? Dobra, patrzymy. Dobra, obadaj sobie. Obadaj, co tam jest dla ciebie dobrego.
To, co mogłem, to wziąłem. Bierz resztę ty.
Dobra. Bijam. Dobra, czyli mamy. Będziemy patrzeć, panie Wojtku, dalej, co tu jeszcze gdzieś coś leży.
Dobra.
Ta gra to głównie zbieranie, więc dobra, ja otwieram.
Tak. Ale z takim klimacikiem nerwowości ze względu na otoczenie.
O. No, zobacz sobie.
Patrzę. Mogłem wziąć wszystko, <laughs> nic ci nie zostawiłem.
Tak?
Ja to coś leci?
Dobra.
Czy pół
Bierę. A nie, wszystko jest ok, czyste. Coś tu takiego podejrzanego lata chyba.
Tak.
Albo mam zwidy.
Nie, lata.
Ty, coś jest gdzieś chyba. Jest, uważaj. Widzisz go?
Nie.
Ty, to jest coś większego, Wojtunia. Poszedł? Uważaj. Chowaj się do środka.
Tak.
Chodź do mnie. Jest.
Żyjesz?
Ty mendo jedna paskudna. No, ta menda jest wredna, muszę uważać.
O kurde, ale ładnie trafił. Padłem.
O kurde.
Padłeś też?
Załatwił nas. No. No to mamy z głowy.
No trudno, no. A nie pomyślałem o tym, żeby bandaża użyć.
O, to widzisz, to była, nie damy rady dojść. Jakbym miał ten, coś co leczy, ale chyba nie mam. No dobra, ryzyko. Widzisz?
Którędy idziemy?
To jest za duża menda. Nie mogę cię wskrzesić, bo nie mam nic.
Tak.
To by uratowało, a mamy bardzo daleko, 120 metrów do bazy.
Prowadź tylko.
No, dobra. Ja się poddaję, nie ma co.
Dobra. No nie.
Tak. No i to jest właśnie ryzyko, widzisz?
Tak, no ale to fajne jest. No na tym to polega, nie?
No.